Na pół się dzielimy. Nie narzekaj. Daisy Girl. Dziękuję za dwadzieścia złotych. Buziaczek. Też dostałem, to odsyłam. Wyłącz czat. Yy...
Na dole masz ukryj czat, pod czatem.
Cześć, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie na pierwszej części konferencji do Fame M M A jedenaście.
Witam was i chuj mnie to obchodzi.
Na dzisiejszej konferencji poznały całkowity skład karty walk Fame M M A jedenaście.
Zakręć wąsem. Dzięki za piętnaście złotych.
Poznacie wszystkich zawodników i na pewno nie zabraknie dymów.
Pozdrawiam twoją dziewczynę Marysię. Pablo, thank you. Greetings from Poland. Eee! Ale nikt był niemiły na Twitchu, dał suba, ale to nie moja wina, ale i tak przepraszam. Twitch, banujcie tego gamonia. Full screen? Tak, tak, już daję full screen. Byli już u niego, byli u Chaos Kursesa.
Siemano panowie, miło was zobaczyć znowu z powrotem.
Suchar załatwił. A nie wiem, czy wejściówkę mu ogarnął.
E, długo się nie widzieliśmy i mamy galę Fame M M A jedenaście. Słuchajcie, no myślę, że dzisiaj dymy będą naprawdę niesamowite na tej konferencji.
Kamera? Kamera, jasne, kamera.
No będą, tym bardziej, że e, jeszcze nie widać wszystkich, a jest tam mocny mój faworyt, jeżeli chodzi o e, dymy.
Co to jest blur? A, okej.
No czas pokaże. Wydaje mi się, że będzie na pewno fajnie.
Myślę, że wiele osób czeka na walkę wieczoru, na ogłoszenie zawodników walki wieczoru.
Co ten bokser ma jakąś fryzurę taką dziwną?
I myślę, że nie będziecie zawiedzeni, dlatego oglądajcie konferencję. Będzie ona się składała z czterech części, z pięciu części i na pewno nie zabraknie emocji.
Z pięciu.
Z takich informacji jeszcze, które warto e, powiedzieć na samym początku, jest to, że e, nie ma trailera przed konferencją. Nigdy tak nie było, ale też e, rzadko e, nam się zdarzałoby podpisać zawodnika tego mojego faworyta e, z main eventu e, parę dni przed e,
Dobra. Wszystko gra?
Co tak pierdzi?
samą konferencją. Tak więc wiadomo, że trailer byłby bez sensu, gdyby
Czy to u mnie tylko?
To ja!
e, nie było tam zawodnika z main eventu, tak?
Ja jestem na ekranie! Xayoo! Na dole, po lewej.
Ja powiem tak, e, walka wieczoru to jest naprawdę gruby pojedynek i uwierzcie mi, że nie spodziewacie się tych dwóch zawodników w walce wieczoru. E, chciałem jeszcze dodać, że na Twitterze, jeżeli będziecie komentować na Twitterze, dodawać wpisy z hashtagiem Fame M M A, to najciekawsze wpisy będziemy, będą pojawiały się na dolnym pasku, także zapraszamy do e, wpisywania swoich przemyśleń na Twitterze.
Tak, nikt się nie spodziewa, T F T F.
A my co, panowie, nie przedłużamy i zaczynamy. Show must go on.
Dobra, dźwięk.
Krzysztof Fericze Feret!
Przepraszam. Ferrero Rocher, pokczam!
Ojej, oj.
Skąd już kojarzę go skądś, przyjechał. Wywiady
Jak? Dobra, widzowie. Yy, głośność. Ustawienie kamerki. Wszystko git?
Piotr Szeli Szeliga.
Wuja głośniej. Dobra, Szeliga. Piotr. Budyń głośniej. Powiedz coś, Budyń.
Raz, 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 raz.
Kurwa. Co? Tak cicho jesteś? A teraz coś powiedz?
Raz, raz.
Dobra, będzie dobrze. Powiedz coś, japczan.
Siemanko. Piotr Szeliga wchodzi na parkiet.
Nie wiem, jakoś nie, nie darzę tą zbytnią.
A ja go nie znam.
Powiedz coś, japczan.
Nie wiem kto to. No mówię cały czas przecież, co ty. Głuchy jesteś.
Aleksander Sasza Muzełko.
Dobra, jest zajebiście, widzowie?
Ty, on się Muzełko ma nazwisko? Ale fajnie, Muzełko.
Powiedz coś, japczan.
No mówię cały czas, Muzełko. Sasza Muzełko. To ktoś z zagranicy pewnie. A jak to jest z Don Kasjo? On w końcu zmienił zdanie i będzie jednak walczył po porażce, czy, czy dalej utrzymuje, że już koniec dla niego ze sportem?
Krystian Krycha Wilczak.
O Boże.
Mój ulubiony! Krycha, kocham cię! O! Krycha, jesteś najlepszy! Kocham cię, Krycha!
Krycha! Pokczam!
Krycha i Amadeusz Ferrari to moi ulubieni zawodnicy.
Ja mu faka pokazał. Nagrywa to na Instastory. Pozer!
Witam wszystkich. Krycha, przechlapałeś sobie już u nas na samym początku.
No co ty?
Każdy się przywitał, a ty zlewka.
Przywitałem się kulturalnie, zachowałem odległość.
Nie, stary, to się, to się nie liczy. Twoim rywalem jest Sasza. E, już drugi raz widzicie się na konferencji. Wcześniej wasza walka nie doszła do skutku przez kontuzję, której właśnie dostał Sasza. I Sasza, chciałem właśnie poruszyć temat tej kontuzji, ponieważ twój rywal bardzo głośno wątpił w tą kontuzję i mówił, że po prostu obsrałeś zbroję. I chciałbym, żebyś teraz wyjaśnił nam, jak to było od A do Z właśnie z tym żebrem.
No troszeczkę byłem zaskoczony tym, że Fame M M A to nie wyjaśniło, bo jak ktoś dostaje kontuzję, no to od razu rozpisują, tam chujnia, mujnia i wszystko jest od razu zrozumiałe. Ja musiałem to się tłumaczyć na swoim Instagramie i na YouTubie
Nie mój.
Mamy to. Przeklnął po polsku.
samodzielnie, żeby to po prostu jakoś ten, nie wiem, burdel na moim social uspokoić. Ten to jak zawsze, kurwa, pospiesza z wnioskami, bo sam...
Chłopie, naucz się pierw polskiego dokładnie i się zacznij wypowiadać, a nie ty kurwa feflenisz. Ja nie rozumiem w ogóle z tych twoich kocopołów ani jednego zdania nie zrozumiałem.
Bo chyba nie zadawałeś pytania, nie?
Krycha, kocham cię.
Kto inny zadał mi pytania teraz, ty nie musisz rozumieć.
Patrz kurwa, taki głupi i wymyślił. Ja pierdolę.
<laughs>
Za wcześnie się podkręcasz.
Naucz się polskiego pierw.
Troszeczkę nienaturalnie to
Krycha, kocham cię!
Naucz, naucz się polskiego, stary.
wygląda. A ty naucz się ukraińskiego.
Żebym cię rozumiał, jak do mnie coś mówisz.
Na razie jestem krok do przodu za ciebie. Czy całe życie będziesz, kurwa, mieszkał w Polsce i tylko mówić, kurwa, po polsku, po polsku.
Widzicie, suka blad jebana.
Ja uczę wszystkie języki, gdzie mieszkam, tam i uczę ten język. Normalnie, jakoś gadam, kurwa, mam ziomeczków z Polski, każdy mnie rozumie.
A ja cię nic nie rozumiem.
Jak ty mnie nie rozumiesz, to ty jesteś debil przecież, a nie ja chujowo gadam.
Ziemeczki debil jesteś.
No patrz, wszyscy się śmieją, czyli zrozumieli.
No, śmieją się z ciebie, kurwa, bo ty jesteś tu nikim.
Zrozumieli, nie? Czyli zrozumieli, co gadam, skoro się śmie śmią.
Śmią?
Śmiają.
Śnią? Ćmą? Ja pierdolę, co za baran.
Dobra, no to jest tak. E, no dostałem kontuzję. Się, się wypowiedział, bo tak zaplanował i teraz daje mi czas już powiedzieć. Mówię, za wcześnie się rozkręcił. Jest tak, dostałem kontuzję.
Zaczynamy, kurwa, z wysokiego C.
Też mi było przykro, nawet walczyłem gdzieś tam w głowie po prostu, bo ja nie wiedziałem do końca, że czy to złamane żebra, czy nie, bo poszedłem zrobić rentgen. Rentgen wydał na następny, następny dzień, że nic nie ma. Ja w chuj bolało, no tak jak, no wiesz, kurwa, no ja wcześniej nie, nie miałem złamane, wcześniej nie miałem złamane żebra i też,
A mnie bardzo bolało. Chyba że cię chuj bolał. Ale to twojego chłopaka powinien.
Ale to... Ej, ej, ale teraz rozumiesz wszystko, co mówi.
też, ale no,
Nie, właśnie nie rozumiem.
Rozumiesz, no bo
a,
To są moje
odpowiadasz mu na
a ty zobacz, jak się
domysły.
pytania, ty.
angażuje, kurwa.
To są moje domysły.
No nie, jak domysł? Normalnie przecież odpowiadasz. Coś tutaj w chuja lecisz, mordo.
Ty to, kurwa, na większego debila teraz
I sojusz,
Nie.
wypadasz niż ja tutaj ze swoim
sojusz już na Krychę, bo się
Kurwa, już
polskim, że ci powiem.
wszyscy Krychy boją.
Z tym na H daj mu spokój. Bo ja nie mam takich upodobań.
Panowie, ja chciałem poruszyć jeszcze jedną kwestię. Krycha, ty masz pięć walk w Fame M M A i zamiast w sumie iść, wiesz, coraz wyżej, wyżej,
tyle źródeł dźwięku jest.
Cztery.
a nie pięć? No to cztery, okej. Mój błąd.
Tak.
To w sumie dostajesz debiutanta.
No dobra, to już nic nie mówię.
A do tego Saszka, ty w ogóle trenujesz coś?
Nie no, mów, mów.
Stary, Michał Rogoziński był u Kasjusza i nawet Kasjusz przyznał, że starał się cię wyciągać na treningi, a ty nie chciałeś.
A cię przerwało.
On mnie wyciąga wtedy, kurwa, sam zaprasza na melanży to raz.
Jakie na Irokeza, kurwa.
Następny dzień oczywiście jako jedyny w stanie, kurwa, na, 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 na ten trening, a do nas ma pretensji. Przecież, kurwa, każdy wie, że ja nie piję, ja piję, jak mi postawisz whisky normalnie przed nosem i on to właśnie robi.
A potem mają do mnie jeszcze zarzuty. Ja teraz powiem szczerze, że no też mam jakieś, kurwa, jakieś swoje pretensje do siebie, czemu nie trenuję, bo odpuściłem w ogóle.
Czyli nie trenujesz.
No ostatnich dwa tygodnie w ogóle nie robiłem M M A. Robię sobie siłkę, no bo czuję, że tego teraz bardziej potrzebuję. No i nie ukrywam, że mam jakieś takie pretensje do siebie, że może przypadkiem, kurwa, lekceważę tego debila, bo też to może być, ale ja zawsze mam wymówkę, że nawet, ja, nawet bym chciał, nawet bym chciał, żeby on mi wpierdolił, kurwa, życzę mu to z, całej, z całego serca, bo
Kurwa, ty jesteś tak głupi, że nawet treningi ci nic nie dadzą.
Co?
wtedy naprawdę chociażbym zaczął trenować i wątpię, żebym ktokolwiek mnie kiedyś pokonał. Także życzę mu, żeby on mi wpierdolił, ale tak wątpię, naprawdę tak wątpię.
Ale kurwa logika, skąd ci ludzie się kurwa
I teraz ja mam jeszcze jedną
On jest taki
biorą?
sprawę.
głupi, że kurwa wierzy w to, co mówi.
E, Krycha, Krycha, daj mi dokończyć.
Kurwa, cię akurat nie rozumie nikt.
Na... Dajcie mi dokończyć, panowie. Na ostatniej konferencji, kiedy byliście razem, powiedziałeś takie słowa, cytuję. Jeżeli przegrasz, to pakujesz się w walizkę, wysyłasz na Madagaskar i będziesz grabił piach na plaży, stary. Aktualne czy nie?
Zgadza się, zgadza się.
Aktualne?
Kurwa.
A masz siano na to, żeby tam polecieć?
Yy.
Co?
<laughs> O mój, o mój
To kawał drogi, mordo, kurwa jest.
Kurwa, chciałem powiedzieć właśnie.
budżet to się nie martw.
<laughs>
Dobrze, przejdźmy też do bohaterów.
Ale nie dałeś mi odpowiedzieć w końcu.
A, no dobra, <laughs> okej, odpowiadaj śmiało.
Ci kurwa wszyscy w dupie tu mają. W końcu odczułeś.
Stary. Stary, zacznijmy od tego, że dzięki mnie tu kurwa jesteś, bo nie masz na chleb. Jakieś człowieku wibratory z sekrecika za dwa tysiące musiałeś reklamować.
Dziękuję, dziękuję. Tak bym na, tak bym na budowie zapierdalał, dzięki tobie nie, nie muszę.
Jak ci dałem przypiskę Sasha Grey, to podłapałeś temat i za dwa tysiące jakieś sztuczne kondony reklamowałeś.
No teraz to nic nie zrozumiał.
To kim ty tu jesteś?
W ogóle ani słowa nie zrozumiałem.
Ty jesteś tu kurwa przeze mnie i dzięki
Ale go
<laughs>
mnie.
jebie.
Ty jakbyś najebany był, ty wymawiasz tak, żeby najebany był. Nie wiem, naprawdę, ja nie, ja nie, nie znam co ci odpowiedzieć, bo ja cię nie rozumiem.
Ty jesteś przygłupi jakiś. Ty jesteś przygłupi, naprawdę.
A, jeszcze przy grupie, no dobra.
Ale przeróbkę na E B B, na E B B za ciebie zrobi.
No dobra. No to oktagon.
Właśnie, E B E B jest przystoi.
Weryfikuję.
Kim jest E B E B, stary?
No,
No musiałeś się z nim widzieć, skoro nagrałeś e, z nim film.
słuchaj, E B, E B, daj.
To jest ten ziomeczek, co takie zajebiste przeróbki robi, nie?
Ta, ta.
Tak, tak.
Ja, a ja lubię to oglądać, kurwa, ty chłopie, naprawdę.
Jest nawet przeróbka olejnik do Mameda Chalidowa był przymierzany.
Geneza, Krycha, geneza, opowiedz, jak to się zaczęło.
A Krycha U F C to...
Dawaj, dawaj, właśnie.
Ale dzwoniłem do, do Wojtka tydzień wcześniej, mówię, jaka będzie twoja reakcja?
Krycha to...
On mówi, stary, co ty gadasz za głupoty. E B B.
Krycha U F C też robił?
No dobra, ale zdradź, kim jest E B E B?
Opowiedz nam.
Ale ja nie wiem.
No jak nie wiesz? No chyba musieliście się spotkać.
No nie wiem, a nawet jakbym wiedział, to i tak bym wam nie powiedział.
Czemu?
Co, co, no z jakiej racji?
No bo proszę cię, stary, pytam się ciebie, odpowiadasz na pytania, tak.
Tak? Dobrze.
No i o to chodzi.
Pucharem.
E, Saszka, chciałem przejść do ciebie.
A co chciał?
Twój rywal, jak już wspomnieliśmy, pomyliłem się, ma cztery walki w Fame M M A, e, ty masz zero walk w M M A.
Nic, nic, nieważne. Oglądamy konfę.
Dziwi w ogóle ciebie, że organizacja dała ci e, zawodnika, który w sumie ma jeden z lepszych rekordów w całej organizacji.
Dla mnie na pewno, jeżeli tak teraz dać mu spokój chwilę, nie, nie obzywać go tam od debilu, kurwa i tak dalej, to w ogóle...
Chłopie, ale co ty możesz mnie wyzywać? Jestem jaki jestem, wyglądu nie zmienię. Kurwa, rozmowa o M M A z tobą, chłopie, uraga moim ambicjom. Jak ja, kurwa, trenowałem, to ty uczyłeś się walić konia.
Ale myślę, że tutaj też,
To ile, ile ty miałeś lat wtedy?
tutaj też jest głębsza geneza.
Od urodzenia.
Bo ja konia uczyłem się w siedem lat walić.
siedem lat się uczył konia walić.
Kurwa, i nauczyłeś się w te siedem lat?
<laughs> Ja pierdolę.
Rozumiesz słowie nauczyłem się.
Ile penset pogiąłeś?
Co?
<laughs> Ale go jebie.
Kurwa, dobre, pytanie takie.
Do takiego małego sprzętu potrzebne jest penseta.
Ja w ogóle, ja jestem zadowolony, szczerze mówiąc, że po prostu mam rywala, który tam ma jakieś rekordy, bo mnie to wychta strasznie.
Wyszlifował technikę.
Ja bym nie chciał kogoś, kto w ogóle jest tak naprawdę na takim początkującym poziomie jak ja. Po prostu ja bym nie chciał. Ja, ja sobie teraz coś udowodnię. Udowodnię przynajmniej sobie to, że kurwa bardzo szybko mogę położyć na deski kurwa tego debila.
Chłopie, ale jak, co ty sobie udowodnisz?
Najważniejsze jest to kurwa.
Kurwa, weź zejdź na ziemię, co ja do ciebie mówię. Czy ty rozumiesz?
Ja nie
G B S!
Po mańkucie ci
rozumiem, naprawdę, kurwa, ty, mu, ty musisz
Z kodem
zajebie z tylnej, z
pić, żeby
xayoo
tylnej
wyjść kurwa do konferencji?
trzydzieści?
ręki, w normalnej pozycji
trzydzieści procent
Przecież ty jesteś najebany.
zajebie ci z prawej.
Czy to tylko ja widzę, że on jest najebany?
zniżki, co?
Jak mój, kurwa, no naprawdę, jak mój dziadek teraz. No, masakra.
Robienie z siebie kretyna wychodzi ci
Przed walką też będziesz chlał, czy będziesz
I co, widzowie?
znakomicie.
sterydy używał, czy co będziesz robił?
Ty, ja wiem chyba, czemu ty jesteś taki głupi, kurwa.
Kurwa.
Może po szwagrze swoim.
Wszyscy z ciebie się śmieją, a ja głupi jestem. No ty to jesteś.
Nie ma co opowiadać.
Dawaj, Hubert, ten son.
Panowie, a jaka jest w ogóle geneza waszego
Wszystko,
No.
konfliktu? Bo ja tego nie rozumiem. Czy to wynika z faktu, że Krycha ma ostrą spinę z Kasjuszem?
wszystko wyjaśniają chłopaki.
Bo w sumie oglądałem tę konferencję i miałem takie X D.
Chłopie, zadaj sobie pytanie.
Stary, ale wyzywaliście się w
Dawaj, Kasjusz, chodź do nas!
Zadaj sobie, zadaj sobie, no ale odpowiedz na to pytanie sam.
sumie bez powodu.
Skąd on się tutaj wziął?
Ta, odpowiedź sam. Zadajesz mu pytanie i odpowiedź sam na swoje pytanie.
I jed...
Kurwa, ja zadaję
Po, po to tutaj jest.
Od, nie, tutaj od zadawania...
pytanie, ty debilu jebany, ja pytam.
<laughs> No, teraz tak.
Krycha jednak też, pa, pamiętaj też, Krycha, że y, Sasza jest z teamu Króla, więc jakby to Kasjusz go wystawił do ciebie też, nie?
Ja pierdolę, już dawno tego teamu nie ma. Jakiego teamu? Gdzie jest ten team?
Przecież teamu Króla już nie ma.
Gdzie jest ten pas?
Jak on jest z teamu króla, to czyli on jest z
Kasjusz powiedział, że w teamie Króla mogą być tylko ludzie,
No i co?
Tu.
którzy nie przegrali walka.
Alkoholik, kurwa.
Sam przegrał. Eee, co to za jakieś
No i co?
To poczekaj,
Chciałbyś
gówno się tu dzieje?
Krycha!
wiedzieć, chciałbyś wiedzieć, gdzie jest team, no to przecież siedzi przed tobą. Co ty ślepy
Sasza,
Chłopie, weź ten, ten team króla, człowieku, zgniatam, kurwa, pluję na to.
jesteś, gdzie te okulary twoje? No zgniatasz,
Nie ma
Sasza, powiedz,
kurwa, zgnieć to ty możesz, kurwa, flachę przed
czegoś takiego.
Sasza, jak teraz się ma Team Króla?
konferencją.
Może powiedz widzom, bo
Jeszcze raz.
Mieć mi flachę, kurwa.
w jakiej kondycji jest Team Króla w tej chwili?
<laughs> Nie no, nie
Ja
No, no Kasjusz
mogę już.
pierdolę, ale
dba o
Człowieku, mi
kurwa dno.
kondycję każdego. On na razie ma najlepszą
uciekają chęci do życia z każdą minutą,
Ja
kondycję, no to
kurwa.
nie chcę tego słuchać, kurwa.
już każdy wie, ale dba o to systematycznie.
Przysięgam, widzowie!
No więcej, więcej na razie nie powiem. <laughs> No, widzisz, nas
Ja za
Saszka,
treningi to u nas są normalnie.
połowę mogę wystąpić na jakiejś gali, tylko nie każcie mi kurwa w konferencjach uczestniczyć.
Saszka, a ty nie uważasz, że może warto się zmusić i troszkę potrenować? No, no nienawidzicie się, wyzywacie się, e, Krycha bardzo mocno cię obraża, ty w sumie jego też, ale żeby po prostu trenować, czegoś się nauczyć i za przeproszeniem wpierdolić mu.
Nienawidzi się, jest ostra spina.
Uczyć się to ja się uczę. Ja sobie mam przygotowaną, kurwa, jedną akcję, którą robię naprawdę kilkaset razy i jestem przekonany, że
Musicie tam być.
Ale tutaj ten trening od kolegi ściąganie majtek przez głowę ci nie pomoże.
daj mi, daj mi po prostu, kurwa, tylko żebym ja, mi ta akcja tam weszła i jestem przekonany, że on po prostu padnie.
<laughs> Ja pierdolę.
Na razie jest tak, ja naprawdę myślałem, że ta konferencja, może ja od niego poczuję cokolwiek, chociażby jakąś męskość, jakiś, kurwa, nie wiem, tego testosteronu, co używa, żebym, kurwa, jakoś, nie wiem, no on jest
Dobrze chociaż, że Sita lubię. Nie krychę, kurwa.
A,
taki dzieciak dla mnie, naprawdę. Ja, ja nie wiem, ile on ma lat, ja nie mówię, że ja jestem, kurwa, nie wiem, dojrzały w chuj, ale ja na niego patrzę jak na taką cipę, tam stało, kurwa, takie małe, chude zdjęcie dodaje
a skąd ty wiesz, co ja używam? W gacie mi zaglądasz?
Ty, Chipa, my też tak gadaliśmy, Chipa.
z bicepsem czterdzieści dwa centymetry, ja to na niego patrzę, myślę, kurwa, no normalnie jest prawdziwy dzieciak, jak ja mam się zmusić do treningu, to raz, ale mam coś, mam coś, bo jednego
To widz.
To napisz kurwa w umowie, że jak przetrwasz do drugiej rundy.
razu przesadził. Ten chuj pierdolony jeden razu przesadził, bardzo mocno, wie za co i ja to w głowie mam, ja to w głowie mam.
Za co kurwa człowieku nie umiesz swojej kobiety trzymać na smyczy, żeby nie szczekała?
Jak kurwa baby jakieś.
Jak szczeka tam, gdzie nie umie, to trzeba kurwa ukrócić.
O, kurwa, jak męsko odpowiedział, nawet ręką, kurwa, puknął. Teraz to się pokazał, teraz, no, dobry dziadek z ciebie, dobry dziadek, kurwa.
Ja pierdolę, ta rozmowa nie ma sensu, po prostu jestem załamany.
Powiedział, kurwa. I się, kurwa...
Morda, ale na kobietę to nie wchodź. Taki przypał trochę.
Sasza, ale przed konferencją powiedziałeś,
Właśnie,
Ale ja na nikogo nie wchodzę, to ona na mnie weszła pierwsza.
że chcesz w miarę zachować spokój, ale widzę, że Krycha tutaj no, wyprowadza się z tej równowagi jednak.
bo mnie poprosili o spokój. Mówią, że tak, wtedy z klasą i ładnie to wszystko wygląda.
Ale no... Ale nie wyszło.
Pierdolę.
No ja uważam, że i tak się trzymam. Ja trzymam, bo ja jestem wybuchowy i jest u mnie moment, kiedy ja wybucham, po prostu nie chcę tego, wtedy kurwa wpadam w furię. I bardzo nie lubię, kiedy ktoś po prostu dotyka moich bliskich, tym bardziej moją kobietę. Ten chuj kurwa nigdy nie miał kobiety, nigdy nie miał kobiety, nie stał przy kobiecie, nawet kurwa nie zna zapachu kobiety i kurwa nie rozumie, co to jest, kiedy ktoś jedzie po jego kobiecie, kurwa.
Chłopie! Chłopie. Tak, ty możesz tylko dupy wąchać kobietom chyba.
W ogóle ja dotykam twoją matkę, twoich braci, kogokolwiek, kogo tam masz, nic.
Stary, zacznijmy od tego, że...
Ty możesz mi cokolwiek zrobić, ja nikt, ja mam konflikt z tobą, ja nikogo nie dotykam. A wiesz, czemu ty jesteś kurwiony? A ja kurwa każdemu powiem, czemu jesteś kurwiony. Kobieta moja, dziewczyna, napisała kurwa pod jego zdjęciem, że jest niefotogenicznej. Kurwa, on nie powiedziała brzydki, nie powiedziała zjeb, fotogenicznej.
Chłopie.
To jaki trzeba mieć kompleks, kurwa? Ta połowa ludzi są niefotogeniczni, kurwa, a są przystojni.
Mogę się wypowiedzieć teraz ja?
Ten kurwa jak się rozkręcił na stories, kurwa, taka siaka, kurwa, od suki ją wyzywa. Mi pisze, kurwa, że ona, wiesz, ją uspokój, tak się rozkręcił, a wiesz czemu?
Chłopie.
Bo kurwa, atencjusz pierdolony, chciał kurwa fejmu, myślał, że z Love Island ma sto osiemdziesiąt k, kurwa, to mu jakiś tam like padnie. Bo to kurwa jest taki atencjusz, a nie może zrozumieć jednej rzeczy, że piąty raz będzie walczył. Ma kurwa jakieś jebanych siedemdziesiąt k, ma kurwa siedemdziesiąt k, I kurwa nie może ogarnąć, że on jest po prostu zjebem, że albo on zmienia coś w swoim życiu, albo nigdy nic nie osiągnie.
Skończyłeś?
Piąty raz ludzie po pół miliona mają, kurwa. Ty tu przechodzisz, kurwa, każdy ma cię w dupie.
Skończyłeś? Ale chłopie, to ty za dwa tysiące kondony reklamujesz i wibratory.
Jak już jesteś takiej, jak jesteś takiej atencjusz, że kurwa doty, dotykasz kobiet innych, kurwa, zaczepić, bo tylko ma więcej follow, to kurwa wiesz, nie wiem, jakoś zamózg i po prostu bardziej lepiej wymyśl sobie wizerunek i lepiej wypadnij na tej, na tej konferencji.
Nie mogę, Marcin.
A nie kurwa do, dotykasz mi kobiety, bo ja ci mówię, naprawdę, ja ci mówię, ja jak wpadam w furię, to ja bym kurwa mógł cię nawet zabić.
Może pogrobimy te testy.
Normalnie zabić, kurwa, przyjechać do
O Jezu.
A ciężko się tego
ciebie do domu i cię zabić. Ja wpadam w
Eee,
słucha.
furię.
No
spokojnie,
Masz szczęście,
ciężko.
spokojnie.
że mieszkam za daleko i
Taki
Ciężko, kurwa, naprawdę, kurczę.
ta furia po pięciu minutach, kurwa, mija.
śmiech przez łzy.
Ale byś stał tutaj teraz mi naprzeciwko, tutaj naprzeciwko mi w oczy byś powiedział? Byś powiedział face to face, ja mu nic nie zrobię, tylko w oczy byś mi powiedział, ja tu jest zesrane, kurwa, oczy zobaczył.
Chłop, co koło niego tam stoi, to jest dobry koszer, kurwa.
To czekajcie chwilę.
A już się wypowiedział?
Dobra, zrobimy face to face.
No to ten z tego.
Nakrzyczałeś się już?
Ty, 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 ty,
O kurwa.
Mi w oczy, kurwa, spójrz normalnie,
ty.
Chłopie, wiesz jaka była prawda.
męsko. Nie dotykam, kurwa, cię. W ogóle się nie dotykam, po prostu spójrz i powiedz, co mówisz o mojej kobiecie.
Boli cię prawda? Boli cię prawda?
I powiedz, co mówisz o mojej kobiecie.
Boli cię prawda?
Mama ma kryminal.
Boli cię prawda? Dupa boli, co?
A jaka prawda, powiedz?
Zaraz polecisz do Włoch na zmywaku pracować, ja ci tu wpierdolę i wracaj do Włoch na zmywak.
Dobra, panowie, zapraszam na miejsca.
A co znaczy prawda, ty mi powiedz? Powiedz, co jest prawda?
Saszka, Saszka, siadaj.
Nie no, kurwa, dotknąłeś temat prawdy. Co jest prawda, że ty jesteś debil?
Spokojnie, zaraz przytoczę temat z plotka kropka p l, wrzucę screeny, nie ma problemu.
<laughs>
Właśnie, i o to chodzi,
<laughs>
Splotka P L.
plotka kropka p l,
Wpadajcie na mojego
Przygotować
Pudełek.
Instagrama.
równo
Wpadajcie na mojego
Ty mówisz o zjebanym pudełku i
plotka
Instagrama.
pudełek to jest prawda? Wiesz, co pudełek napisał? Że ja nie szanuję polskich kobiet, bo bawiłem się z kobietą, kurwa, że ja jak pies biegałem, udawałem psa, jej wrzuciłem piłkę, powiedziałem abort, abort i kurwa nie szanuję polskich
Chłopie, tłumaczy się winny, weź usiądź na tej piździe, już nie krzycz, bo nikt tego nie słucha.
Kurwa, aż się już pogubiłem w całej fabule.
kobiet, bo to jest kurwa pudełek pierdolony. I ty jesteś tym samym torze pudełkiem pierdolonym.
Nie już.
O, mój trener tam siedzi.
Wujaszku, Ło.
Już skończyłeś?
Wujaszek, to co, ty jednego, ja drugiego? Co? <laughs>
Ja czekam, ja czekam, może coś dorzucą.
Ja nie jestem tutaj po to, żeby robić dymy i myślę, że i Wojtek, i Boxdel doskonale o tym wiedzą.